Hey, hey, life in the dream house. Oh yeah, life in the dream house. Life in the dream house.
Witam w lalce kontra deser! Jestem szef John, a przed państwem nasze słodziutkie zawodniczki. Raquelle oraz druga piękna pani, Teresa! Tereso, przyprowadziłaś ze sobą asystentkę, międzynarodową ikonę mody Barbie!
Ech, dlaczego nigdy nie mam szans, by zostać gwiazdą wieczoru? Szef John! Ja też przyprowadziłam pomoc mojego brata Ryana.
Słodki ciacho to ja!
Ryan, nie teraz!
Deserowe wyzwanie dnia to... babeczki!
Jej, Teresa, to twoja specjalność.
No ba, mogę je piec przez sen. E, ale bardzo trudno uzyskać gładką kremową masę z puchu.
Już wiem. Zrobię wielki waniliowy suflet. To będzie mega hit.
Nieważne. Ludzie oglądają reality show, by zobaczyć kontrowersyjne osoby.
Raquelle, podaj mi masło.
Do twarzy ci z tym!
Nie dotykaj tego ciasta. Nie dotykaj tego ciasta!
Została wam jedna minuta.
<laughs> Jej, oto zwycięzca. Chodź do tatusia.
Dlaczego nie dostałam tej roli? Wysłałam czterogodzinną próbkę.
Nie, <laughs> to niemożliwe. Byłaś taka młoda, taka piękna, <laughs> taka puszysta.
A teraz wielka chwila prawdy. Poproszę twój deser, Barbie.
Szef John, Teresa i ja przygotowałyśmy tacę chrupiących okruchów.
Co?
Jesteś zdyskwalifikowana! Mmm, soczyste, mm, miękkie, z wyczuwalną, lecz bardzo delikatną nutką podłogi.
To dzięki mnie!
Raquelle i Ryan, to wy zwyciężyliście w programie!
Chodź, Teresa. To nic, że przegrałyśmy, ale żałuję, że nie spróbowałam tych babeczek.
To zasługuje na piosenkę.
Wygrałam! Pokonałam Barbie i to na oczach milionów widzów!
Milionów? Ha, chciałbym! Równocześnie leci mój dom marzeń. Nikt nie ogląda mojego programu.
Co?